Baśnie pisarzy polskich. Adolf Dygasiński. Syn Boginki, część trzecia. Pod nalepą znowu zapiszczało. Wojtek wstał i, nic nie mówiąc, poszedł do domu. Myśleli, że się zgniewał i już do nich nie wróci, ale on wrócił, tylko przyniósł ze sobą plasterek miodu, dratwę szewską i młot. Tamci ludzie pokładli się spać z dziećmi po kątach na gołej ziemi, zasnęli. Wojtek po omacku zdjął buty, w jeden włożył rękę i wysmarował podeszwę miodem na wewnątrz. Potem się nakrył kapotą i leży. Nie spał wcale. Jeno nasłuchiwał tego piszczenia pod nalepą. Na jeden raz spod nalepy wychodzi coś bielusieńkie, cienkie, a długie. Zaczęło to łazić po izbie, zaglądać w każdy kąt, gdzie tylko był jaki okruch, czego zaraz schrupało, a jak co było całe, to ono psuło, wygryzało dziury i ciągle piszczało, labiedziło. Przychodzi ono do Wojtka i bierze ten but wysmarowany miodem, zagląda w niego, potem się skurczyło i w but wlazło. Wyraźnie było słychać, jak tam w bucie mlaskało, wylizywało podeszwę. Dopiero się Wojtek zerwał nagle, mocno ścisnął cholewę u góry i zawiązał ją dratwą. Teraz wyniósł się z butem przed chałupę, usiadł na przyzbie i przy świetle miesiączka czekał, co dalej. Słyszy on, że w bucie zaczyna coś chrupać, zupełnie tak, jak kiedy mysz gryzie. To ta bieda chciała się z buta wygryźć i już zębami dziurkę zapoczęła, ale on chwycił młot i zaczyna walić z całej siły. Człowieku, zlituj się, nie bij! Ten nic, tylko raz za razem wali. A pókiż mnie teraz będziesz mordował? Pyta bida. Póki ci wszystkich zębów nie powybijam, sobacze nasienie, żebyś już gryźć nie mogła. Walił tak biedę, aż jej nareszcie zęby powybijał. W ten czas dopiero przestał bić, kiedy te wybite zęby zachrzęściły tak w bucie, jak kamyki w grzechotce. Bierze on teraz buty z biedą i poszedł prosto do onego bajorka, gdzie to był zgnębił topielca.
Otworzył wody laseczką, poszedł między nimi suchą nogą, zapukał do domu topielcowego. Zaraz do niego wyszła żona topielca i w te słowa mówi. Coście wy najlepszego zrobili, mój Wojciechu? Pozbawiliście oto mojego męża wszelakiej roboty i teraz tak mi w domu dokucza, że wytrzymać z nim trudno. Juści, ten topielec stracił moc swoją i nie mogąc już dokuczać ludziom, tak strasznie psocił w domu. Niemiłosiernie trapił żonę, dzieci, jako z dawien dawna przywykł do dokuczania. Przyniosłem ja mu zabawkę, rzecze Wojtek. Będzie teraz miał komu dokuczać, niech używa. Z tymi słowy odwiązał dratwę i zaraz z cholewy wyleciała bieda. Poczęła piszczeć, szukała sobie jakiego kącika, żeby tam osiąść na komornym. On zaś wysypał z buta zęby, przerachował je i zobaczył, że brakowało jednego. Tak woła na tę pieszczącą biedę. Słuchaj no, ty psia wełno, nic potem. Tobie jeszcze w gębie jeden kieł został i możesz nim szkodzić. Ja ci go koniecznie muszę wybić. Bieda w tej chwili rozdziawiła gębę, pokazuje, że już nie ma ani jednego zęba. Ten ząb, powiada, co ci go do rachunku brakuje, gryzł dawniej lepiej, alem go sobie do krzty wyszczerbiła na chłopskiej pracy, która jest twardsza od najtwardszych kamieni. Szlacheckie złoto, srebro, diamenty gryzłam łatwiej aniżeli ty chleb z masłem. Nawet bez zębów dałabym mu radę, ale kiedy przyszła kolej na chłopską pracę, od razu sobie wyłamałam ten ząb najlepszy. Ha no, choć ta bez zębów, może się i tak wypasiesz u tych topielców, powiada Wojtek przez kpiny. Kazał sobie tam podać jeść, posiedział chwilkę, potem zostawił biedę pod wodą i odszedł. W kilka dni przybiega do niego ten sam chłop, ale się już bardzo zmienił. Na twarzy nabrał ciała, wesoło patrzył i obleczenie miał o wiele lepsze. Mój dobrodzieju, woła, toć teraz u nas w domu wszystko inaczej. Czymże ja wam teraz wynagrodzę taką przysługę? Wyprawcie mi oto, którego dnia porządny bankiet, jakom godzien. Nie tylko, żem tej waszej piszczącej biedzie powybijał wszystkie zęby, ale ją jeszcze w dodatku zatopił. Jednego dnia zbliża się do Wojtka sam Kręcisz i powiada. Wojtek, wiesz ty o tym, że koszula jest najbliższa ciała? To ma znaczyć pono, że o krewnych lepiej pamiętać trzeba niż o obcych.
No, a ty obcym się wysługujesz, a domu ani zbylisz. Bo mię, tatusiu, pędzacie do takiej roboty, co dla mnie nic a nic nie kwadruje. A byłżeś ty kiedy w nocy na tym naszym pólku koło łąki? Nie byłem. Po cóż bym tam w nocy chodził? Widzisz, a tam jakieś licho lata z latarką i skoro się tylko człowiek pokaże, to ono tak goni, że niech ręka boska broni. Tegom nie wiedział, ale skoro teraz wiem, może co na to poradzę. Zaraz wieczorem poszedł na ojcowe pole. Po drodze ukopał sobie rzepy, potem wlazł w kartofle, położył się w bruździe, leżał i rzepę zagryzał. No dobrze. Około północka ni stąd, ni zowąd pokazał się tam na polu jakiś człowiek w szlacheckim surducie, w kaszkiecie, z latarką w ręku. Przebiegł po uwrociu, a potem w poprzek przeskakiwał zagony i tak mamrotał pod nosem. To jest Kręciszów zysk, a Boroniowa strata. To jest Kręciszów zysk, a Boroniowa strata. I tak w kółko co skoczył, powtórzył to samo. Wojtek nagle wypadł z kartofli, a ten surdutowy obces się rwie do niego jak szalony. Przywykł do tego, że chłopi zawdy przed nim uciekali. Więc się i teraz widać spodziewał tego samego. Ale Wojtek stał jak mur, ani drgnął. Bliżej pójdź, mówi, bliżej, ja przed tobą nie mam żadnego boja. Dopiero tamten zawrócił i sam w nogi. Jak się Wojtek za nim puści, to tylko po naci kartoflanej furczało, a ziemia dudniła. Ten na przodzie zmykał jak zając, jeno się światełko migało, ale go Wojtek nareszcie dognał i już miał za kark chwytnąć, kiedy mu się nogi w badyle zaplątały i w tym rozmachu gruchnął, aż nosem ziemię zarył w bruździe. Tamto tymczasem umknęło. Powrócił do domu, markotny był, że mu tak źle poszło, a Kręcisz spod oka nań spojrzał i powiada. Różności ci się pono udawały z takimi złymi, ale to licho na naszym polu musi być sztuczka. Nie na darmo on ze światłem chodzi. Wojtek nic ojcu nie odrzekł, jeno w duchu zawziął, żeby postawić na swoim. Na drugą noc już się w poręczniejszym miejscu zasadził, żeby bliżej być tego stracha. Tak ledwie co się pokazało ów to licho, a on mu już zastąpił drogę i chciał je przycapić. Ale co ręką chwyci, nic w garści nie czuje. Rozstępowało się to jak powietrze, biegli tak obok siebie i Wojtek wyraźnie czuł, że tamten jest jak Wiatr. Koniec części trzeciej.